Witam szanownych widzów kanału Skydive Atmosfera. <clears throat> Dzisiaj historia, która mnie zaciekawiła, kiedy sobie czytałem różne zdarzenia na forum dropzone.com i historia, która trochę nie jest z mojej bajki, bo nie skakałem w wojsku i z wojskiem miałem zawsze bardzo słaby kontakt, natomiast sprzętowo oczywiście zawsze mnie to interesuje. Tutaj chodzi o trzy zdarzenia, które są o tyle ciekawe, że najprawdopodobniej dotyczą wady sprzętowej i wady sprzętowej, która może być powielana na wielką skalę, bo oczywiście skoczkowie mają prawo popełniać błędy, skoczkowie niedoświadczeni, doświadczeni mogą sobie zrobić różnego rodzaju rzeczy, ale jeżeli dochodzi do tego, że spadochron zapasowy przedwcześnie się otwiera w samolocie i wywleka wojskowego z tego samolotu skutkiem śmiertelnym, to jest to coś, co powiedzmy lekko śmierdzi. Ale najpierw o samych tych zdarzeniach. Pierwszym tym zdarzeniem, które pojawiło się w opisie, które czytałem w prasie, to Bryson Erdedy, który w 2019 roku został wywleczony przez spadochron zapasowy T11R i doznał obrażeń, w wyniku których prawdopodobnie straci rękę pomimo wielu operacji, które przeszedł. Nie jest w stanie ten sierżant pozwać rządu federalnego, dlatego że istnieje coś takiego jak doktryna Feresa, która czyni nieskutecznym pozywanie przez wojskowych, którzy są w trakcie czynnej służby rządu federalnego, więc w związku z tym postanowił pozwać producenta tego sprzętu, czyli Airborne System of North America. Okazało się, że wcześniej już były podobne wypadki, kiedy to w samolocie w wyniku podmuchu powietrza, to jest ciekawe, że to chodzi o podmuch powietrza, czyli to, co w samolocie może nastąpić, szczególnie jeżeli się otwiera się luk załadowczy, to w tym momencie rampa, to w tym momencie jest naprawdę łatwo o duże podmuchy powietrza. Spadochrony powinny być na to odporne. Oficer Navy SEAL Bradley Kovner ginie w podobnym wypadku i w 2017 roku dochodzi do porozumienia tajnego po sprawie sądowej pomiędzy jego rodzicami i najprawdopodobniej właśnie chodzi o producenta. To nie zostało sprecyzowane w artykule. I kolejna kwestia, kolejny skoczek, kolejny wojskowy, który ginie, to Air Force Special Operator Cole Cundiff, który również zostaje wywleczony z samolotu podczas tego, jak przelatywał tym samolotem nad Meksykiem. Jego ciało w ogóle nie zostało znalezione. Przy czym w tym przypadku dochodzenie Air Force doprowadziło do konkluzji, że on jest winny, dlatego że nie zastosował biuletynowej zmiany, która została wprowadzona po śmierci Bradley'a Kovnera. Wydłużono takie wsówki, takie wąsy, które są w uchwycie od tego spadochronu, aby zabezpieczyć to przed otwarciem. Prawnik tego żołnierza określa biuletyn jako plaster. No, w naszym języku polskim dobre jest określenie plaster albo plaster na dupie, albo plaster na psiej dupie. To wiele lepiej oddaje skuteczność i funkcję tego plastra. Natomiast tutaj trzeba by teraz właśnie wrócić do kwestii sprzętowej. Niewiele się zmienia, jeśli chodzi o spadochroniarstwo desantowe, dlatego że niewiele się tam może zmienić. To jest ewolucja, która trwa od około 100 lat i akurat zahibernowała się na pewnym etapie z różnych ważnych powodów. Nie można powiedzieć, że desantowe spadochrony są w jakiś sposób gorsze od sprzętu szybującego, który używają cywile i również wojskowi w innych oddziałach, w innych formacjach. Te spadochrony służą ku konkretnemu celowi. Mianowicie mają powodować, że duża liczba wojskowych jest w jednym miejscu, w małym rozstrzeleniu, w małym rozrzucie, ląduje i podejmuje swoje działania. Co istotne, spadochrony desantowe pozwalają na to, aby zrzut nastąpił z małej wysokości. Chodzi o to, że spadochrony zapasowe i spadochrony główne w tym sprzęcie ze sobą współpracują. Są inne procedury awaryjne, w związku z tym bezpiecznie można wykonywać skoki z niższej wysokości niż na spadochronach szybujących. Nie mówię oczywiście o spadochronach bazowych, ale nikt tego nie zaakceptuje, jeżeli chodzi o wojskowych, o wojskowość. Kolejna kwestia jest taka, że o wiele łatwiejsze jest masowe szkolenie żołnierzy w takim systemie, dlatego że duży samolot 80-osobowy można załadować skoczkami, którzy wcześniej tylko trenowali na skoczni albo na jakiejś zjeżdżalni, a potem po prostu się ich wywala z samolotu. Te spadochrony, które są obecnie używane przez wojskowych, naprawdę zabezpieczają dobre parametry. Opadają z prędkością mniej niż 4,5 metra sekundę. To jest prędkość jednostajna, w związku z tym ten skoczek nie ma co zepsuć. To nie jest tak jak na spadochronie szybującym, że dopiero kiedy umiemy operować tym spadochronem, to on pozwala nam na wytracenie prędkości pionowej i poziomej 0,0. Ale do tego się trzeba nauczyć. Zanim tego się skoczek nauczy, to może sobie połamać nogi. W związku z tym na początku podczas szkolenia zalecane jest to, że instruktorzy wspomagają tego ucznia pomocą radiową. <clears throat> Ale weźmy, wspomóżmy 80 wojskowych, którzy właśnie wyskoczyli z samolotu i mają wszyscy spadochrony szybujące, wszyscy mają radia, kto ich zabezpieczy, żeby oni prawidłowo lądowali. Na spadochronach okrągłych tego problemu nie ma. W związku z tym pod tym kątem również są trudne do zastąpienia i raczej zastąpione nie będą. Jeżeli więc może dojść do tego, że można gdzieś komuś wyrzucić na tyły jakiemuś wrogowi dużą liczbę spadochroniarzy, to raczej to będą spadochroniarze, którzy będą używali spadochronów okrągłych, które w warunkach bojowych są dopuszczone do tego, żeby naprawdę ich wyrzucać z bardzo małej wysokości. I dlaczego nie można nimi sterować? No prawdopodobnie dlatego nie można nimi sterować, bo można spadochronami klasycznymi, oporowymi, tymi właśnie stosowanymi jako desantowe, tymi spadochronami w zasadzie można sterować. Jeżeli konstrukcyjnie są wyposażone w szczeliny napędowe, to można nimi sterować, ale po co wojsko ma sterować? Żeby się rozpieszło? Jeżeli zostaje dowództwo wyznacza cel, zostają wojskowie wyrzuceni i mają wylądować dokładnie tam, gdzie mają wylądować, a nie to, że jeden sobie poleci w lewo, drugi sobie poleci w prawo, a potem po wylądowaniu będą się próbowali pozbierać do kupy. Oni mają być od razu w wielkiej kupie i są w wielkiej kupie i dupie od samego początku, jeżeli chodzi o całość.
ich kariery. W związku z tym, powiedzmy tak, one są niezastąpione i tam się niewiele zmienia. Co się może zmienić? Otóż co się może zmienić, to to, że wojsko to jest ciekawy, zielony świat, który oparty jest o grube kontrakty. I w tych grubych kontraktach zwykle chodzi o to, że ma wygrać ten, kto zaproponuje najwięcej sprzętu, relatywnie najlepszego, relatywnie najtańszego. Kontrakty rozpatrują różnego rodzaju organizacje, jednostki wewnętrzne, które mają dopatrzeć się w tym ewentualnych problemów lub nie. Ale jeżeli to zostanie już klepnięte, to w tym momencie trudno jest znaleźć winnego, kto na przykład coś zweryfikował, a to nie jest prawidłowe. Jeżeli dochodzi do problemu konstrukcyjnego, a w tym przypadku jest to coś ciekawego, bo uchwyt, który stosowany był przez dziesiątki lat do otwierania spadochronu zapasowego, który miał postać metalowego łóżka razem z linkami i zawleczkami, który miał swoją kieszonkę. Czasami to jeszcze ten uchwyt był zabezpieczony przewleczonymi przez niego ściągaczami, które miały odprowadzić wyłogi przy otwarciu, ale przy okazji też zabezpieczały ten uchwyt, żeby on sam z siebie nie wyleciał. Albo był umieszczony w taki sposób, żeby nie nastąpiło otwarcie przedwczesne, które zawsze było zagrożeniem, jeżeli chodzi o spadochroniarstwo, i nie tylko jeżeli chodzi o samolotem, ale w ogóle spadochron się powinien otwierać wtedy, kiedy się powinien otwierać, ani za wcześnie, ani za późno. W związku z tym również uchwyt otwierający powinien być zabezpieczony przed tym, żeby się nie wysunął. Natomiast tutaj uchwyt otwierający został zastąpiony płaskim kawałkiem materiału wraz z tekstylnym uchwytem dobrze widocznym i zawleczkami zagiętymi, podobnymi do zawleczek, które są używane w systemie BOC, które prawdopodobnie są po to, aby pozwolić na skuteczne wyrwanie tego uchwytu i zawleczek pod każdym kątem, pod którym wyrwie go wojskowy, niezależnie od tego, którą rękę użyje i pod jakim kątem będzie wyciągnięte. To akurat rozumiem, dlatego że faktycznie wadą uchwytów metalowych było to, że wymagały szkolenia, w którym trzeba było wyciągnąć je w odpowiednim kierunku. Prowadzone były, jak próbuję znaleźć w internecie takie zdjęcia, a zwykle szukam tych zdjęć już po filmie. W związku z tym mam nadzieję, że znalazłem i zobaczyliście, jak wyglądają zamki stożkowe, które mają bardzo długą karierę. I zamki stożkowe były dość, dość doskonałe, o ile były dobrze serwisowane i skoczek był dobrze wytrenowany. Dlatego, że one niechętnie pracowały pod innym kątem niż ten, pod którym zostały skonstruowane. Jeżeli się ciągnęło uchwyt w inną stronę, to mogło się to zakleszczyć i mogło się zakleszczyć jeszcze bardziej, jeżeli nie było serwisowane, na przykład po lądowaniu w jakimś piaszczystym terenie, albo gdy weszła korozja, jedno z drugim mogło powodować, że zawleczki się zatarły i takie sytuacje również były, oczywiście jak zawsze w spadochroniarstwie, nakreślając pewne zasady i reguły krwią tych, co im się nie udało.
To rozwiązanie, które nie jest rozwiązaniem najnowszym, ale jest rozwiązaniem, które powiedzmy odbiega od klasyki, to rozwiązanie ma najwyraźniej swoją jedną wadę. Prawdopodobnie powierzchnia tego materiału wraz z tekstylnym uchwytem nie zabezpiecza przed wypadnięciem i nie zabezpiecza przed wyciągnięciem zawleczek. Wyciągnięcie zawleczek, tutaj sprawa jest też skomplikowana, dlatego że w tym sprzęcie, jak sobie obejrzałem film na YouTubie, w jaki sposób jest układany, również zastosowano coś nowego, a mianowicie zamykanie, które przypomina trochę zamykanie spadochronu zapasowego systemu cywilnego plecy-plecy, ale w systemie cywilnym plecy-plecy jest pilocik sprężynowy, który cały czas utrzymuje napięcie na zawleczkach. Natomiast tutaj, kiedy widziałem, jak rigerzy układają pod nadzorem oficera te spadochrony, to napięcie, które było potrzebne do zapięcia tego pokrowca, moim zdaniem będzie w trakcie eksploatacji malało, kiedy na przykład się siada na tym pokrowcu zapasowym, albo zwyczajnie mija czas i wychodzi powietrze z tkaniny, zmniejszają się opory na zawleczkach. W tym momencie ta pętla zamykająca nie dociska zawleczki do grometu tak jak powinna i wiatr faktycznie może w niektórych przypadkach wyrwać te zawleczki i otworzyć spadochron. Ten spadochron ma pilocik miękki, który jeżeli powietrze złapie trochę, to faktycznie teraz wszystko wyciągnie, a ponieważ niby zapasowy spadochron jest podłączony, nie jest tak, że jest integralnym elementem uprzęży, tylko jest podłączony na klamrach, ale jest podłączony na klamrach nośnych, a sam pokrowiec jeszcze jest podłączony na dodatkowych patentach, czyli trzeba by naprawdę mieć niezły refleks w momencie, kiedy startuje pilocik od zapasowego spadochronu, żeby zdążyć go złapać, co jest oczywiście dobrą procedurą i tak się powinno robić w samolocie, albo żeby zdążyć go odłączyć. Jeżeli ktoś jest blisko drzwi, oczywiście tego nie zdąży. Jeżeli następuje otwarcie zapasowego spadochronu, który ma kilkadziesiąt metrów kwadratowych powierzchni i od razu na prędkości samolotu, która nie jest prędkością do zrzutu, tylko to jest prędkość o wiele większa, przelotowa, to przy tej prędkości przelotowej wyrwanie skoczka z samolotu, na przykład przez boczne drzwi chociażby, najprawdopodobniej spowoduje przynajmniej bardzo ciężkie obrażenia, jak w przypadku pierwszej osoby, albo śmierć, jak w przypadku pozostałych tych dwóch. Teraz jak to zmienić? Plaster nie wystarczy. Plaster, czyli wydłużenie wsuwek, tak naprawdę mogłoby coś zmienić. Troszeczkę lepiej trzyma taki materiał. Być może zostanie zastosowany nowy plaster, czyli powiedzmy wszystko zostanie jeszcze opatrzone taśmą velcro, czyli rzepem, żeby to jeszcze było bardziej utrzymane. Nie można się jednak spodziewać, że ktoś, kto podejmuje decyzję i formacja tak duża jak rząd federalny, który zasila w kasę żołnierzy, całe wojsko, będzie w stanie przyznać się do błędu, że na przykład 50 tysięcy spadochronów zostało wyprodukowanych z wadą fabryczną. To jest problem, który jest problemem również wyborczym, to jest problem polityczny. W związku z tym takie kwestie prawdopodobnie zostaną zamiecione pod dywan i zostanie zrobiony jakiś nowy plaster, albo, co prawdopodobne jest, bez przyznania się do winy i również Dogadując się z rodziną ofiar, powolutku wycofa się to i wejdzie na przykład zestaw, który się będzie nazywał T12 i który będzie miał już nowy układ zamykania zawleczek i tego pokrowca. Dziwne to rozwiązanie, nie widziałem tego rozwiązania, chociaż też przypominam, że to nie jest moja bajka, tak? To jest tak, że prawdopodobnie ten kanał mogą oglądać również ludzie, którzy się dobrze znają na sprzęcie wojskowym i którzy wiedzą, o czym mówię. Być może to jest to popularne rozwiązanie w innych systemach. Z mojego starodawnego podejścia do tego, co widziałem kiedyś, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o okrągłe, kiedy przenikały się ze sobą aerokluby wraz ze sprzętem wojskowym w jednostkach wojskowych, skakało się na podobnym sprzęcie w aeroklubie. No, moje doświadczenia są z tym związane. Również moje wnioski, które w ten sposób wyciągam, są związane z moją wiedzą, która właśnie była zbudowana wtedy. A to, co sobie teraz poszukałem w internecie, to powiedzmy tylko skłania mnie do tego, że prawdopodobnie zostało coś niedopracowane i prawdopodobnie to coś nadal pozostanie niedopracowane, dlatego że jest to zbyt gruba sprawa, żeby to można było zamieść, żeby to można było wyciągnąć na światło dzienne. Raczej ponieważ również to jest specyficzne środowisko, czyli spadochroniarstwo, które ludziom na co dzień kojarzy się z tym, że ktoś może zginąć. Nie będzie wielkiej draki z tego powodu, że wywlekło paru żołnierzy z samolotu, bo coś zostało źle skonstruowane. Raczej to zostanie tak, jak jest, ale jest to znowu coś ciekawego, co pokazuje nam, jak funkcjonuje życie, jak funkcjonują pewne mechanizmy, nie tylko bezpośrednio związane z naszym treningiem, nie tylko bezpośrednio związane z tym, co my uważamy, że jesteśmy w bezpiecznym świecie. Jesteśmy w świecie, w którym jest bardzo wiele powiązań, bardzo wiele różnego rodzaju złożonych układów, których na końcu, jeżeli ktoś ma ponieść konsekwencje, to będzie to ta osoba, która skacze na danym spadochronie, z danego samolotu, z danym wyszkoleniem, w danym terenie, przy danej pogodzie. Następnie będą z tego wyciągać wnioski. Także czujność powinna być zachowana do każdego miejsca. Niestety wojskowi nie mają takiego wyboru. Cywile mają lepiej. Pamiętam, jak kiedyś zaproponowano mi skok na sprzęcie wojskowym, który był produkowany w Polsce już przez firmę, która przejęła schedę po Legionowie. Popatrzyłem na to, zobaczyłem, jak wyglądają ściegi, jak to wszystko, że zapasowy jest na dole, główny na górze i chociaż byłem na etapie zaliczania typów, czyli tego, żeby sobie do książki skoków dopisywać kolejne spadochrony, które zaliczyłem, to powiedziałem, że nie, tego to ja nie chcę, nie? To mi się nie podoba, jakoś to mi źle pachnie, nie? Ale wojskowy nie może odmówić, wojskowy musi skakać. Myślę, że to ciekawy temat, mam nadzieję, że Was trochę zaciekawiło, mam nadzieję, że zdjęcia, które wstawiłem po drodze, również były czymś, co nie tyle poruszyło, ile pokazało, że tematyka spadochronowa jest dość ciekawa, jest ciekawie powiązana z naszą rzeczywistością wokoło, nie jest tak oderwana od wszystkiego, jak nam się wydaje. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam. A, jeszcze zanim pozdrawię serdecznie i zakończę ten temat, to zwróćcie uwagę, że do ostatniego filmu, który nagrałem o tandemie, dograłem również specjalną dogrywkę techniczną o tym, jak są skonstruowane zamki trójpierścieniowe. I tutaj mój apel. Bardzo bym chciał, żebyście, jeżeli takie pytacie się o kwestie techniczne, jeżeli pytacie się o kwestie, które mogą ciekawić również innych, to pytajcie się o tym na kanale, a nie wysyłajcie te informacje do mnie na priv. Ja tych na priv też nie zignoruję, ale wydaje mi się to wiele bardziej fair, kiedy jest dobrze funkcjonujący kanał i dobrze funkcjonujący system wymieniania się informacji, który zaproponował YouTube, aby w tym systemie korzystać z wymiany informacji i tam się pytać. Być może ktoś inny się wstydzi zapytać, a że pojawiające się pytania być może również uruchomią u Was chęć tego, żeby też zapytać się o kwestię, jak do tego doszło, z czego to wynika, albo jak coś jest zbudowane. Nie każdy musi wiedzieć, jak coś jest zbudowane. Przykre jest to, że na przykład niekiedy ludzie nie wiedzą, jak są zbudowane zamki trójpierścieniowe, ale tak może być. Jeżeli biorę kogoś z ulicy, kto nie skakał, to on może nie wiedzieć, ale jeżeli skoczek, który jest po kursie, tego nie wie, no to jest problem. Teraz dopiero wszystkich serdecznie pozdrawiam i zapraszam na kolejne filmy na kanale Skydive Atmosfera. I oczywiście spok. A teraz wyłączam guziczek. Fajny kadr, schowałem się przed słońcem, bo ja już zakończyłem sezon. Jest już, jak jest czerwiec, lipiec, czerwiec, maj, czerwiec, to u nas jest za gorąco. W związku z tym powoli zagaszamy całą działalność, będziemy działali z powrotem od połowy września. W związku z tym śmiało mogę powiedzieć, że nie wchodzę w kolizję z ośrodkami, które szkolą Polsce. Kiedy Polska rozpoczyna sezon, ja kończę sezon. Kiedy Polska kończy sezon, ja rozpoczynam sezon. Tak można funkcjonować bez żadnego ścierania się, bez żadnego konfliktu. Teraz pozdrawiam serdecznie. I guziczek, pyk.